Witajcie, tu hompier, witam was w pierwszym odcinku zagrajmy w Royal Quest. Jest to MMORPG. Jak widzicie, mam już jedną postać stworzoną, mam szermierza na 15 poziomie, ale myślę, że stworzymy sobie nową postać. Myślałem nad strzelcem i magiem. Bardzo lubię w ogóle grać magami w grach, to jest normalnie super. Ale myślę, że weźmiemy strzelca i nadamy mu imię hompier. Mam nadzieję, że jest. Tutaj możemy sobie kreować naszego bohatera, zmienić mu fryzurę, no. Ale myślę, że nie będę się w to bawił. W ogóle chcę mężczyznę. Myślę, że dam mu takie włosy, jakieś blond. Twarzy nie będę zmieniał, kolor skóry nie będę też zmieniał, bo nie mam na to czasu i nie chce mi się za bardzo. Także mamy postać, przejdźmy do gry. No, to włączył nam się tu taki samouczek. Długo w tą grę nie gram, więc parę rzeczy będzie dla mnie też nowych. Jak widzimy, tutaj jest taki, żeby się prawy przycisk myszy, żeby rozejrzeć się. Kliknij lewym przyciskiem myszy, żeby się poruszać. No, masz rację, łatwizna. Dobra, porozmawiajmy z nim. Tutaj mamy jakąś misję, dostaniemy za nią łuk nowicjusza i małą miksturę uzdrawiającą. Cieszymy się niezmiernie. Dobra, już przyniosę. Otwieramy sobie skrzynię i tym sposobem dostajemy itemy, dzięki którym wykonaliśmy zadanie. Teraz jesteśmy tacy zajebisi w ogóle. Teraz drewniaków musimy rozwalić, których mamy tam. Znaczy ja tu początek pamiętam, więc tam nie będę... Ten jest lepszy. O, uciekają. Mamy ulepszenie tego łuku, tak żeby one się paliły. Mamy szansę na podpalenie takiego drewniaka. I jak widzimy, jest to bardzo nawet przydatne. No jak się palą, to chyba właśnie uciekają. Tak mi się wydaje właśnie. O, widzę, że już skończyłem, ale jeszcze tylko rozwalimy. Dobra, wracamy. Jeszcze to... O. Główny też chcę. Dobra. I ogniste strzały wykonane, do zobaczenia. Super fajnie, skończyliśmy samouczek i wbiliśmy poziom, dzięki czemu teraz możemy dodać super punkty. Mamy tutaj coś takiego jak celność, to zwiększa nasz atak o 2 punkty.
To zwiększa prędkość prowadzenia ataków, korzystania ze zdolności i rzucania czarów o 0,25% za każdy punkt, który dodajemy w tą umiejętność. Tutaj zwiększa zdrowie o 67 za każdy punkt, który tu dodamy i powiększa zasoby many i energii. Tutaj mamy szczęście, czyli zwiększa szanse na trafienie krytyczne. No to myślę, że sobie dodamy w celność, będziemy jechać full damage, tak dokładnie damage, nie damage, tylko damage. No i myślę, że wyjdziemy stąd. Tym sposobem znajdujemy się w pierwszym mieście. Pierwszy raz tu jestem, bo grałem szermierzem, więc nie znam tutaj zadań żadnych. Zbierz przedmiot piękny kwiat. Ok, zbiorę dla ciebie przedmiot piękny kwiat. Dobra, idziemy. Tutaj mamy skróty klawiszowe, dzięki którym mamy... Tutaj możemy sobie próbować umiejętności i nie musimy na nie klikać, tylko klikamy odpowiedni przycisk na klawiaturze i dzięki temu wykonujemy jakąś umiejętność. Sobie pozbieram te piękne kwiaty dla niego, jak tak bardzo chcę. Jeszcze dwa. No i na górze, jak widzimy, dodało nam automatycznie mikstury. To jest mikstura na życie, druga jest mikstura na wytrzymałość. I tym sposobem wykonaliśmy misję i wracamy. Co można jeszcze powiedzieć o tej grze? Się bardzo miło w nią gra tak od 15 poziomu. Wcześniej nie wydaje mi się, żeby jakoś było super. Nie wiem, do kogo mamy to oddać? Do tego, dobra. Do niej właściwie, przepraszam. Dobra, oddaliśmy i mamy porozmawiać z tym gościem. No dobra. I wbiliśmy level, widzę, zaraz sobie dodamy. Porozmawiaj z kimś tam, dobra. Polna pszczoła. No to idziemy zabić polne pszczoły. Pierwsza misja na zabicie, tak więc pokażę wam, jak się miło w tej grze expi. To znaczy najfajniejsze misje są od 15 poziomu, jak już wcześniej wspomniałem. A no, dokładnie. Myśl mi wpadła z głowy, no ale co tam. O, widzimy, możemy sobie dodać. Tutaj dodamy do 10 i myślę, że w szczęście na trafienie krytyczne mi się przyda. Zastosuj i mamy talenty, dzięki czemu możemy tutaj dodać, zobaczcie, co tu mamy. Dodatkowe obrażenia znajdują się pod wpływem namierzenia rosną z 15% do 20%. A tu skuteczność zdolności pierwszej pomocy i opatrunka zostaje zwiększona o 25%. Myślę, że to sobie dodamy i zastosujemy. Ok, fajnie.
Talenty to są umiejętności bierne, których nie używamy normalnie w grze. Natomiast jeśli wbijemy poziom, nie musimy płacić za różne skille, tylko automatycznie nam się dodają tutaj. Jak widzimy, jak wbiliśmy drugi poziom, mamy namierzenie. No i w tą grę gra się bardzo przyjemnie. Jakoś specjalnie. Na początku się nic nie dzieje, ale z czasem jest to bardzo przyjemne. Zabijamy sobie te zwykłe pszczoły i teraz wracamy do miasta. Tutaj mamy taką mapę, która nam ułatwia poruszanie się. Nie wiem, tutaj mamy jakieś drugie miasto, tutaj mamy port. Mamy wejście do innych krain, które są automatycznie chyba zablokowane, ale nie jestem pewien. Albo nie mogę przejść do następnej mapy, bo po prostu tam nie byłem, z tego co pamiętam. Dobra, wracamy, oddam misję i myślę... Dobra. Słodkich snów. Złota perła. Dobra, odzyskamy złotą perłę. O, ten ma jakieś jeszcze misję. A, na ulepszanie broni, to też to robiłem w tym. Na poprzednim tym. Ulepszyć łuk nowicjusza. Dobra, zobaczymy, czy mamy coś dzięki czemu będziemy mogli to ulepszyć. Ulepszanie przedmiotów. Łuk nowicjusza musimy ulepszyć na dwa poziomy, żeby wykonać misję. Dobra, no to sobie podłożymy to i zobaczymy, czy dzięki temu będę mógł też... Tak mogę, dobra. Ha, to jest jako... Dobra, muszę kupić jednak. Idziemy z tego, do sklepu wejdziemy i kupimy kawałki kamienia filozoficznego. Moment, coś mi się nie podoba. Ulepszanie przedmiotów. Dokładnie. Chcę to. Ulepsz. A, bo ja kliknąłem kup. Jaki ze mnie kretyn. Dobra. I tym sposobem ulepszyliśmy przedmiot. Damy go jeszcze raz ulepszenie i ulepsz. Tak, dobra, chcemy zaryzykować. Dobra, super, ulepszyliśmy go. Dzięki temu możemy teraz zakończyć misję i w tym sposobem otrzymujemy nowy łuk. Chyba lepszy od naszego, z tego co widzę. Tak, bo jest na plus 5. No więc go założymy od razu. I mam w ogóle piąty poziom, nie wiem, jak to się bardzo szybko stało. Więc dodamy sobie tutaj do 10. Nie, nie uda się do 10 mniej. Dobra. I tym sposobem mam piąty poziom. Jak widzicie, bardzo szybko wbiłem tutaj ten poziom. O, niechcący nastawiłem <laughs> pułapkę chyba, czy coś takiego.
Zostaje pułapki, która zostaje uruchomiona, zbliży się do niej momentalne obrażenia. Aha, spoko. Złota perła. Co to jest ta złota perła? Co możemy zrobić? Dobra, idziemy do tego wykrzyknika. Wykrzykniki pokazują nam miejsce, w którym jest misja do wykonania. Natomiast pytajniki pokazują nam, gdzie daną misję musimy oddać, żeby otrzymać jakieś tam obiecane nagrody. Zaraz przeczytam może, o co w tym chodzi, bo normalnie... Znajdź drewniaka, który uciekł ze złotą perłą i zwróć skarb. Ta perła to... Aha, drewniaka, dobra. No to drewniaka musimy rozwalić. O, znalazłem, dobra, fajnie. Jako pierwszego. <laughs> Jak miło. Nie jest ta gra taka miła czasami. Czasami raz miałem tak, że miałem znaleźć 8 itemów z potworów, natomiast z żadnego nie chciało mi nic wypaść. Zabiłem chyba 100 stworów, miałem znaleźć 8 itemsów, a nie znalazłem żadnego i przez to byłem strasznie smutny. No a czasem tak się zdarza. Dobra, idziemy do tego tutaj, nie ma za co. Mocne ścięgno. Dobra, idziemy wykonać misję Mocne ścięgno. Znaczy przygotowanie do zawodów misja, mamy zebrać mocne ścięgno. Dobra, pójdziemy tu. Ten skok bardzo mi pomaga w poruszaniu się. Jest to bardzo przydatne. Jednak po pewnym czasie całą energię tracę, co jest kompletnie beznadziejne. Nie lubię tego. Wkurza to. O, mocne ścięgno razy 2. Wow, z jednego mi wypadło 2. Dobra, idziemy szukać ich więcej. Ale idę w złą stronę, kretyn jestem. No i ogólnie gra jest fajna, polecam zagranie. W opisie znajdziecie linka do gry. Zapraszam do rejestracji. Jak ktoś będzie chciał ze mną pograć, to zapraszam na mail, piszcie mi na maila, znajdziecie go również w opisie. Boże, jaki ja kretyn jestem. Jak mówię, to nie mogę się skupić na grze i idę zupełnie w złą stronę i zaszedłem w ogóle gdzie indziej niż potrzeba.
O, mamy haula. No, tak więc Royal Quest, bardzo dobra gra MMORPG. Właściwie myślę, że jak bardziej się rozwinie, będzie miała większe szanse i więcej graczy, ale na razie to jest taka średnia gra i średniej popularności, ale też miło się w nią gra, więc jak ją poznałem, to pomyślałem, że wam ją przedstawię. Widzę, że z każdego wypada mocne ścięgno razy dwa, więc tylko dwóch jeszcze będę musiał zabić. Się może cofniemy. No kurde, zabił mnie tu. No i to jest czasami takie szukanie, w ogóle niesprzyjające grze. Najgorsze jest, jak zginie się w jakiejś dalekiej... Jak na jakiejś dalekiej mapie, a i się odradza w mieście, gdzie trzeba później zapierdalać na drugi koniec całego świata, który jest mniej więcej takiej wielkości, więc no to jest w pewnym momencie so annoying, więc no. Co tu jeszcze powiedzieć? Myślę, że już wszystko powiedziałem. Jeszcze tylko znajdę te haule, których tu nigdzie nie widzę. W ogóle. Jeszcze jeden by się przydał, no. No jeden haul i bym skończył, no kurde. Zlitujcie się. O, jest, znaleźliśmy. Dobra, i tym sposobem mam mocne ścięgna zebrane. Będziemy wracać do miasta, ale czas się kończy. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku Zagrajmy w Royal Quest. Trzymajcie się, cześć.